Cześć, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj będę miał dla Was duże, duże losowanie itemków dla Wizza. Będziemy dzisiaj losować źródła i będziemy potem losować rękawice. Standardowo oczywiście zebrałem troszeczkę krwawych odłamków, troszeczkę itemków, które zaraz zidentyfikujemy i pewnie już jesteście po odcinku związanym z openingiem ponad 100 skarbów Horadrimów, dlatego między innymi mam dość sporo surowców, tak jak widzicie, jak na mnie, jak na sezon to jest ich dość sporo i dzisiaj polosujemy 30 źródeł i 30 rękawic i zobaczymy, czy coś ciekawego się trafi. I oprócz tego jeszcze zapraszam, nie wiem jak to będzie, czy najpierw będzie ten film, czy najpierw będzie przekuwanie, więc jeszcze oprócz tego będziemy mieli duże, duże przekuwanie. 30 albo 35 razy będę przekuwał przeróżne itemki dla Wizza. No ale wcześniej chciałem zrobić losowanie, bo a nuż widelec coś mi się wylosuje, co będzie mi odpowiadało i wtedy polosuję coś innego, bo dość sporo rzeczy jeszcze mam do zrobienia na tym wisie. Dobra, zapraszam na streamy w poniedziałki, <laughs> środy i piątki, chyba że gacie już tym zapraszeniem na streamy, ale to ważna sprawa, o 17 zapraszam. Z tego powodu, że cały czas wypruwam sobie tyłek, żeby dostać partnerstwo na Twitchu. Niestety na polskim Diablo to jest mało realne, z tego powodu, że trzeba mieć 150 plus osób na każdym streamie przez dłuższy okres czasu, 2-3 tygodnie, streamując 3 razy w tygodniu, więc zapraszam. Kurczę, każdy film ogląda 1000, 2000 osób, nawet 3000 osób, a nigdy się tak nie zbierze, żeby weszło 150 osób na streamka, nawet na smartfonie włączyć gdziekolwiek, żeby tylko leciało. Dla Twitcha liczy się tylko cyferka. Dobra, to co, zaczynamy. Dzięki z góry, jak przyjdziecie. No dobra. Już dawno nie robiłem takiego dużego openingu. Znaczy nigdy nie robiłem takiego dużego openingu, jeżeli chodzi o skarby Horadrimów. I jeszcze już nie pamiętam, kiedy robiłem takie duże, duże losowanie. I z góry dziękuję za wszystkie lajki. Zalajkujcie. Ciekawe, ale mam starożytną. Na ogłuszenie przy trafieniu. <laughs> Kurde, ogłuszenie. Może to zostawię?
Piszcie w komentarzach, jak tam z waszym dropem. Nie wiem, czy, chyba mam lepszą. Siara. Mój drop jest masakryczny. Tak jak na samym początku leciało bardzo ładnie z sezonu, to teraz od 1500 legend praktycznie nie miałem żadnego upgrade'u, a te 1500 legend wyfarmiłem w jakieś 3 dni, może 4. Więc totalna, totalna masakra, drodzy Państwo. Jest totalne przegięcie. Świniobij starożytny. Ha, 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 ha. Może sobie zostawię na przekuwanie. Więc tak jak widzicie, tak u mnie wygląda drop mniej więcej. Jedyne, czego mi nie brakuje, to siarek. Ale siarek nigdy za dużo. Tu mam itemki do przekuwania. Patrzcie, ilu jest kandydatów. Źródełka do przekuwania, łapki do przekuwania. Tutaj amulety do przekuwania. Potem chyba pasy, potem uzdrowienie Manalta, chociaż mam bardzo ładne, tylko nie ma w nim skracania, ale jest piękne. Pod względem DPS, zobaczcie, 9,4% DPS by mi dodało. Jak będę miał źródło, w którym będę miał odnawianie się mocy tajemnej przy zadawaniu obrażeń, to spróbuję z tym pobiegać. Tu spokojnie Kaldezanika można by wrzucić, będzie super. Więc zobaczymy, zobaczymy. Użyjemy, zobaczymy. Tutaj patrzcie, mam takie. Tutaj jest gold. Czy to ogłuszenie coś daje? Nie wiem. A, potem najwyżej zsiaruję. Dobra, to co? To lecimy po źródełka. Zaczniemy od źródełek. 30 źródełek, potem 30 rękawiczek.
Ale gratka. Koniecznie przyjdź ponownie. Co? Miałam coś takiego i nawet o tym nie wiedziałam?
Moje sakwy są przepełnione.
Tak to leci, jak widzicie. Okay. Dobra. Ciach, ciach. Trzeba trochę zostawić miejsca na Na surowce. Ok, zobaczmy, ile tu jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziewięć, 18, 21, 2, 3, 4, 5, 6, 26. Ok.
Odważna dusza.
27, 28.
Może ci się przyda pewnego dnia.
Tada. Nie starożytne oczywiście. Ale taką już przyjąłbym taką starożytną. Taką starożytną bym przyjął. <laughs> No, tu pamiętajcie zawsze, żeby uważać, żeby nie zsiarować. Okej, dobra. Jeszcze 400 odłamków, to najwyżej potem rękawice za to kupimy. No i w porządku. Bierzemy. Okej, tak. Siara. Tutaj. No i dobra, zaczynamy.
Wygląda na to, że przydałby ci się nowy przedmiot.
Powodzenia.
Chcesz znaleźć więcej złota?
Lecimy. Potrzebujemy takie źródło.
Następnym razem zabierz ze sobą złodzieja.
To jest bardzo ładne. Tylko żeby miało albo skracanie i szansę na trafienie krytyczne, minimum 9. Szanse na trafienie krytyczne i skracanie minimum 7, 8, najlepiej 8. Albo chcemy mieć szansę na trafienie krytyczne i plus 3 albo 4 punkty mocy tajemnej przy zadawaniu obrażeń. No i oczywiście starożytne. Więc jedziemy z tym koksem. O, takie coś. Tylko starożytne. 4 punkty mocy tajemnej od trafień krytycznych. Plus dodatkowo 10 do szansy i żeby była starożytna. Zobaczymy.
Tak, rozumiem.
Jestem bardzo ciekaw, czy będę miał jakiś upgrade.
Twoje ambicje niewielkie.
Tych źródełek mam 3 już starożytne.
Nie wiem cię oceniać.
Oczywiście klasycznie, no, jest starożytna, ale co z tego? Jak ma z dupy statystyki. Ajajajajaj.
No dobra, siarka. Bo obszarówki my totalnie nie potrzebujemy w tym buildzie. No i pewnie tu się wyczerpało moje szczęście.
Masz dostęp do starożytnego artefaktu o niewyobrażalnej mocy. I chcesz go wykorzystać do czegoś takiego.
Okej.
Cóż, niech ci będzie.
Niech ci będzie.
Mały rozumek to i ambicje niewielkie. Ale nie mnie cię oceniać.
W teorii źródło powinno się w miarę sensownie i szybko okej. Już nie będzie nam truł dupy. Powinno się w miarę szybko wylosować, bo tych źródeł aż tyle nie jest. Ale w praktyce pewnie to wygląda całkiem, całkiem inaczej. Pamiętam, kiedyś to było must have źródło. Trudno było z 5% wylosować. No nic, pewnie trzeba będzie przekuwać. Pytanie, jak to będzie przy przekuwaniu wyglądało. Chociaż już powiem wam, że nie pamiętam, kiedy z losowania dostałem upgrade. Serio. Takie coś... Znaczy... Nie, to też by się nie nadawało. Bo tu musimy mieć szansę na trafienie krytyczne, skracanie czasu i punkty mocy tajemnej, więc nie jest to proste. Nawet jeżeli się w końcu wylosuje, tak jak w tym przypadku, no to musi mieć te dodatkowe statystyki, tak? Przypuszczam, że najłatwiej będzie trafić taką, która będzie miała dodatkowe punkty mocy tajemnej i szanse. Ale też, kurde, czasami się trafiają z bardzo niską ilością szansy na trafienie krytyczne, więc też nie jest fajne. Gdzie szału nie ma. Ta jest must have, tak? Teraz wszyscy chcą to zdobyć, to wszystko inne leci oprócz tego, co powinno.
Ojejku, jejku. No zobaczymy. Napiszcie w komentarzach, jak u was wygląda przekuwanie. Czy macie więcej szczęścia? Chociaż jeszcze dużo itemków przed nami, ale zobaczcie. Jedna sztuka. Co prawda starożytna, ale co z tego, jak ze statystykami z dupy. Dobra. No. Jeszcze jedna chociaż, zwykła, cokolwiek. Ej. Tak to jest, drodzy Państwo. No. I? No, taką starożytną bym chciał. Taką starożytną bym chciał. Co prawda 3%, ale myślę, żeby wystarczyło. No dobra. To lecimy siarować. Lecimy siarować. Ciekaw jestem, jak to będzie z tym przekuwaniem. Czasami aż się boję tego przekuwania, bo jak sobie pomyślę, ile pracy trzeba było włożyć, żeby zebrać to wszystko, a potem z tego nic nie wychodzi, to jest jakaś masakryczna masakra. Dobra. Tyle i resztę rękawic weźmiemy. Nie wiem, czasami moi znajomi, którzy mniej grają w Diablo, podchodzą. Pierwszy, drugi itemek starożytny wypasiony. Trzeci, czwarty itemek znowu starożytny wypasiony. Ja przypuszczam, że im więcej człowiek gra, tym gorsza jest szansa na drop czegokolwiek. A to by było smutne jak cholera. Dwa źródła takie, które ewentualnie mogłyby być potencjalnie dobrymi, a resztę siarki. Naprawdę tak rzadko teraz ostatnio lecą starożytne itemki, że z kim nie pogadam, czy gra GR 90+, czy gra Speed Farmę, kiedy miałeś ostatnio upgrade? Nie pamiętam. 4 dni temu, 5 dni temu, a to są goście, którzy grają po parę godzin dziennie, tak? Nie pamiętam. Przeglądam ludzi gear. <laughs> To jest masakra. No dobra.
Okej, lecą rękawice. Rękawic to ja nie... O, skończyłem się. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Rękawic to nie pamiętam kiedy... Znaczy inaczej. Rękawic już tyle wylosowałem, niestarożytnych, że to się w głowie nie mieści. Albo mi powypadało. Rękawice, rękawice, buty, rękawice. 20. Poproszę. Kurczę. Jezu, to jest głupie. Pewnie mi wypadną, ale to trudno. Jedna tylko wypadła? Czekajcie, dobra, to sierujemy. Proszę bardzo, o, dobrze wiedzieć. W ten sposób mamy 30 itemków równo, tak? Czy niekoniecznie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziewięć. Nie, tu nie ma 30. Brakuje 3 jeszcze. No musiało być mniej. Dobra, nieważne. Lecimy. Miejmy nadzieję, że będzie lepiej niż ze źródłami, bo ze źródłami było słabo. Okej. I dupa. Jakie fajne. Żart. Musiałbym zobaczyć, jak ja stoję z itemkami dla Wizza podlony. Musiałbym zrobić ten build, ale ostatnio, znaczy nie dla Wizza, tylko dla mnicha, ale ostatnio mało mnicha gram. Patrzcie, i będą leciały takie shity z satelity. Czuję, że ostatnio Blizzard przegiął. Tak jak na samym początku, pierwszy tydzień, no może 2 tygodnie sezonu, pięknie leciało. Starożytnych rzeczy mi wypadało full. Oczywiście nie z setu Tal Rashy i Waira, ale wypadało mi bardzo, bardzo dużo, tak? Tak teraz praktycznie nothing. Więc wydaje mi się, że ostatnia szansa w przekuwaniu. Jak przekuwanie zawiedzie, to łapki opadają. No zobaczymy. Ale cieszę się, bo mam sporo surowców. Mogę się pobawić. Zawsze jakaś tam szansa jest.
Ja już mam starożytne. No, takie starożytne by mi mogły wypaść. Już bym nie płakał. Oczywiście potrzebuję Tal Raszy. No bo mam tu bardzo, bardzo ładne spodenki. Tutaj ewentualnie trzeba zamieniać. Te rękawice dość często wypadają. Ale one są praktycznie nieużyteczne. Też jest chyba siara z tego powodu. No na pewno jest siara, chociaż mam ze skracaniem chyba już gdzieś. W ogóle nie mam? Nie mam w ogóle starożytnych. Jeszcze ile mam spodni? Tu, rękawic. Tutaj mam takie starożytne. Tylko kurde, żadne z nich nie mają skracania oczywiście, tak? Te gdyby miały skracanie, to by były bardzo ładne, ale wtedy tu bym musiał mieć inne spodnie, tak? Niby nie mam, ale ja wiem, czy to zostawić 8%. I tak tutaj muszę mieć skracanie w tych pod build, pod set ognistego ptaka, tak? Tylko że nie można więcej tych itemków wrzucić. Na przykład tak, tak, zrobić ciach, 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 przelosować. O, ładne statystyki wypadły. Trochę mało skracania, ale nie są starożytne. Ajaj. Proszę bardzo, następne starożytne. Mam parę sztuk tych starożytnych. Chciałbym zobaczyć, może zrobię build pod Visa Supporta. Jeżeli byście chcieli, to piszcie w komentarzach. Bo oczywiście też może być takie party, support mnich, support barb, support Wiz i Wiz sam. Pod Firebirda albo Lightning Wiz. 95 na... Patrzcie, ile wypada tych rękawic. Najwięcej leci tych i tych. A tych? Zapomnij, na lekarstwo.
Wszystko zależy od popularności setu. Jeżeli coś jest popularne, to szansa na drop jest praktycznie żadna. Patrzcie, ile tych rękawic z Wire'a. Okay. Więc tak jak widzicie, życzę Wam więcej powodzenia przy losowaniu. Yeah! Jeszcze zrobimy parę sztuk rękawic. Mało tego, kurczę, nawet jak wypadną starożytne, co jest teraz cudem praktycznie, żeby wypadły, to jeszcze oprócz tego muszą mieć dobre statystyki, tak? Okay. Weźmy jeszcze z 5. Tak na sam koniec. Tak na sam koniec 5 i zaraz będę nagrywał przekuwanie. Yeah! Dzięki piękne za lajki, za wszystkie komentarze i zapraszam na streamy. Patrzcie, ile tego wypada. Zero starożytnych. Tego gówna też wypada do pełna. No i dobra. W tym momencie skończymy. Więc tak jak mówiłem, życzę Wam więcej, więcej szczęścia w losowaniu. I mam nadzieję, że nie jest tak, że im lepszy mamy sprzęt i chcemy coś wylosować, tym jest trudniej. Im częściej gramy w Diablo, tym gra wie o tym i daje nam gorsze itemki. To by było bez sensu. Byśmy mieli super nagrodę. To co? Piękne dzięki, papa. I do zobaczenia w następnym odcinku, tym razem z bardzo, bardzo dużego przekuwania. To co? Na razie i cześć.